Flashujesz. I mimo tego, że on się instaluje później, później, to jeżeli wyjmiesz ten dysk bootujący, to D S M się nie uruchomi. Dostaniesz, wiesz, error, brak systemu i tak dalej, nie?
No tak. No.
Nawet nie dostaniesz błędu, żeby włożyć dyski, żeby zainstalować D S M, po prostu dostaniesz kernelowy linuxowy error, nie? Czy brak, brak file systemu, nie?
Tak. Tak, tak. Znaczy wiesz co, e, czekaj, na, napiszę do niego, jaki masz rajd na te trzy dyski. Bo tak coś mi się wydaje, że on chyba rajda złego zrobił.
A kurde, no co za... Ja pierdzielę. No nie można, cholera, pograć w tą grę normalnie, no.
O, a co się tak na grę w, w, ten... Co się tak na grę wkurzasz? Co? Aha, widzę, że miałeś spotkanie z graczem.
Mam. Jest właśnie w trakcie, cholera. Spotkanie z graczem.
To nie wiem, spróbuj do niego z armaty.
No już próbuję, spokojnie. <laughs> Ah, shit.
Statek trzeba naprawić.
To trafiłeś?
Zabiłem go. <laughs> Panowie, kurczę, odczepcie się! Mam grań do zrobienia.
Gdzie ty tak strzelasz? Do następnego gościa?
Walę was na łeb, frajerzy.
Ty, bo ci klawiatura pęknie. Witamy w Sea of Thieves! <laughs>
Właśnie widzę, że się musisz uporać z gościem.